Jestem w tej chwili w Katowicach, nieopodal dawnej Almy, po mojej prawej stronie tutaj budynek owej. Przede mną ulica Gierek-Łapińskiej. No i z tego miejsca pojadę na wprost w łącznik właśnie ulicy Gierek-Łapińskiej z ulicą Ceglaną. Wydaje się, że droga jest już przejezdna, oddana, droga wewnętrzna. Natomiast ważna tutaj informacja dla osób, które kiedyś tędy jeździły, że wbrew temu, co pokazuje nam ciągle jeszcze nawigacja Google Maps, ta droga jest drogą dwukierunkową. Ona niegdyś była drogą jednokierunkową właśnie w kierunku Ceglanej. Bardzo często stąd po egzaminie, po zaparkowaniu w okolicy Almy wyjeżdżaliście i mieliście za zadanie jechać w lewo, ustawialiście się wtedy przy lewej krawędzi. Natomiast obecnie nie, już nie przy lewej krawędzi, a przy środku jezdni. Ta ulica, ten łącznik nie jest już, jak już mówiłem, drogą jednokierunkową, a jest drogą dwukierunkową. Co za tym idzie, po przejeździe ronda, po pominięciu ronda u zbiegu Ceglanej Wita Stwosza, czyli przy szpitalu okulistycznym, możecie dostać polecenie skrętu w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. I wtedy również tutaj skręcamy, tutaj doskonale widać podwójna linia ciągła. Na końcu tejże drogi znak ustąp pierwszeństwa. Ja tutaj pojadę sobie w lewo, czyli prawej, lewej muszę ustąpić. No i myślę, że już tereny znane wielu osobom poruszającym się samochodem po Katowicach.